<clears throat> Witam wszystkich w moim kolejnym odcinku yy, na temat, yy, na temat zdrapek. Dzisiaj mamy, mamy aż cztery ekstra pensje i mamy też yy, monetę pięć złotych do drapania. Taka mała zmiana. Żeby, żeby nie przedłużać, zacznę, zacznę drapać zdrapki. A więc tak, o, o co chodzi? O to chodzi, że mamy wygrywające liczby i te liczby, jakie tu będą, tutaj, one muszą się znaleźć w, w, w tym miejscu, żeby myśmy wygrali przypisaną do nich kwotę. I te, i te wygrane, te wygrane y, y, sumują się. A więc drapiemy zero osiem, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, trzydzieści jeden. Tu mamy dwadzieścia osiem, dziewięć, przepraszam. Tu mamy dwanaście, pensje, ekstra pensje, znaczy się zero jeden, trzydzieści. Niestety nie ma nic w tym rządku. Tu mamy zero cztery, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery. A tu mamy osiemnaście i tu mamy zero dziewięć, czyli nic mamy, czyli ta zdrapka jest nieszczęśliwa niestety. Dobrze, idziemy dalej. Kolejna ekstra pensja. Tak samo jak w zdrapce poprzedniej. Napiemy, napiemy najpierw liczby wygrywające. trzydzieści cztery, zero dwa, trzydzieści dwa, zero, zero trzy, dwadzieścia dwa. No niestety nie mamy. Tu nic, zero jeden też nic nie mamy. dwadzieścia sześć, zero dziewięć, zero siedem, nic nie mamy, nic nie mamy w tym rządku, nic. Tu mamy trzydzieści pięć, nic nie mamy. Tu mamy zero cztery, też nic nie mamy. Tu mamy czternaście, też nic nie mamy. Tu mamy piętnaście i tu mamy trzydzieści jeden, czyli niestety tu też, też nic, też nic myśmy nie wygrali w tej zdrapce.
Dobrze, jesteś, jesteś, jesteśmy w połowie zdrapek. A jest, więc jest, na razie jest na zero złotych wygranych. Kolejna zdrapka. Mamy dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, trzydzieści pięć, zero siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, zero trzy, trzydzieści dwa, nic nie ma tutaj. Tu mamy siedemnaście, zero dwa, zero cztery, trzydzieści trzy, ekstra pensję tu mamy, dobrze. To, to, to już jest nasza trzecia zdrapka z czterech. I ostatnia zdrapka, ekstra pensja. Hmm, może odtąd czy nie ma, strony może, od strony może prawej. Mamy, mamy szesnaście, zero jeden, trzydzieści cztery, dwanaście mamy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, zero dwa, trzydzieści pięć, ekstra pensja, dwadzieścia dwa, trzynaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery i ostatnia liczba to trzydzieści cztery i w ostatnim zdrapce dało, dało nam się wygrać dziesięć złotych, czyli e, na dwadzieścia złotych wydanych udało nam się wygrać dzisiaj dziesięć złotych. Więc uważam to za taki no po, połowiczny sukces. To by było na tyle na dzisiaj. Także dziękuję za uwagę i, i, i do zobaczenia w kolejnym odcinku.